Dzień bez samochodu. Limuzynę odstawiły nawet władze Łodzi. Prezydent Jerzy Kropiwnicki nie używał dziś samochodu. Jak zwykle przyszedł rano do pracy piechotą, ale później odstawił służbowe auto. Podobnie uczynili jego zastępcy i dyrektorzy poszczególnych wydziałów urzędu. Przykładowo wiceprezydent Karol Chądzyński przyjechał do pracy rowerem, a rzecznik prezydenta autobusem. Zrobili to na apel prezydenta Kropiwnickiego. Jak sam podkreślił, nie było to polecenie służbowe.
Nie mogę wydawać takich poleceń służbowych, ale, ale apelowałem oczywiście o to, żeby urząd dał dobry przykład. W wojsku się mówi, że rozkazy można wydawać głosem na piśmie lub przykładem własnym.
W Łodzi mamy obecnie dwieście siedemdziesiąt tysięcy samochodów. Oznacza to, że jedno auto przypada na cztery osoby. Choć do natężenia ruchu z Warszawy lub innych europejskich stolic ciągle daleko, to Zarząd Dróg i Transportu apelował dziś, aby przesiąść się na stałe do komunikacji miejskiej.
Warto jeździć komunikacją, ponieważ ona jest z punktu widzenia ekologicznego korzystniejsza dla miasta, dla środowiska, czyli dla każdego mieszkańca indywidualnie również. Jest mniej przestrzennie zaborcza w stosunku do przestrzeni ulic.
Gmina preferuje komunikację zbiorową. Na razie pracuje się nad regularnością i częstotliwością kursowania autobusów i tramwajów. W przyszłości poruszanie się autem po Śródmieściu będzie też znacznie droższe. Rozrosną się obszary płatnego parkowania, a cena postoju znacznie się zwiększy. Przełom w stomatologii. W Łodzi pojawił się aparat do leczenia zębów ozonem.
Wizyta u dentysty dla wielu osób, nawet tych regularnie dbających o zęby, raczej nie kojarzy się z przyjemnością.
Pamiętam, że jak byłem mały, to e, ojciec mnie do trzeciego dentysty zabrał, bo nie chciałem ust otworzyć, tego trzeciego dentystę ugryzłem w palec, bo wtedy wiertła e, taki dźwięk wydawał jak młot pneumatyczny, a tutaj przy tym nie będzie żadnych obaw.
Bezbolesne i bezinwazyjne leczenie próchnicy możliwe jest dzięki użyciu ozonu, który na chory ząb podawany jest przy pomocy specjalnego wiertła.
To pikanie, to w tym czasie ozon przepływa przez ząb. To jest druga faza, kiedy ozon zostaje usuwany z tkanek zęba, on powraca do urządzenia.
Takie leczenie trwa zaledwie kilkadziesiąt sekund, a do dentysty musimy przyjść ponownie dopiero po miesiącu, by wypełnić plombą zaleczony ząb.
Nie dotykamy zęba żadnym instrumentem tnącym. Nie robimy żadnego znieczulenia.
A likwidujemy próchnicę, no to wystarczą te trzy elementy, żeby zachęcić pacjenta do odwiedzenia gabinetu stomatologicznego.
Urządzenie do leczenia próchnicy ozonem kosztuje ponad sto tysięcy złotych. Instytut Stomatologii otrzymał je od prywatnej firmy do półrocznego bezpłatnego testu. Pierwszymi pacjentami, którzy skorzystają z nowoczesnego sprzętu, będą wychowankowie łódzkich domów dziecka.
To były pierwsze takie zawody w Łodzi. Rywalizacja w psim uciągu.
Zawody w psim uciągu to w Polsce bardzo młoda dyscyplina, choć na świecie uprawiana od wielu lat.
Jest to stara tak naprawdę dyscyplina, która urodziła się na Alasce no, prawie, prawie stu laty. Polega to na tym, że pies w oryginale, czyli na Alasce, ciągnie sanie wyładowane jakimś ciężarem na krótkim dystansie.
Wczoraj w pełnym słońcu psy zmagały się z kilkuset kilogramowym ciężarem. Zwierzęta ciągnęły ułożone na wózku worki z gipsem.
Mistrzem w ogóle świata jest pies rasy Alaskan Malamut z Alaski, który ma na swoim koncie pięć i pół tony. Mistrzem Polski, którego niestety nie gościmy w tym roku, no bo chłopak wyjechał na zawody do Australii. Do Austrii. Uciągnął w tym roku w Krakowie, pobił rekord, to jest trzy tony siedemnaście kilogramów.
Laureatką wczorajszych zmagań została fiesta rasy Alaskan Malamut. Ważąca trzydzieści kilogramów suczka uciągnęła wózek o masie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt kilogramów. Organizator imprezy, Łódzki Klub Przyjaciół Wilków i Psów Północy Wataha, zapowiada kolejne zawody, tym razem zimą, wyścigi psich zaprzęgów.
I próba została wznowiona. Tak, bez większego problemu.